Milenka pisze, zrobiłem, no Milenka ma f***a jednak się okazuje, no ale no nic. W dzisiejszych czasach tak to jest czasami, że niby Milenka, ale jednak z prezentem i... A, skina? Jak szybko skina? Wow! Wow! To pewnie ziomek, co ma u mnie Roxuba? Nieprawda, rok temu on pewnie ledwo chodził, to jak miałby <laughs> mieć Roxuba już u mnie? Dawaj, dawaj, zaczynaj.
No chodź.
A mi się wydaje, że ty byś mógł na Warszawie zagrać Rankeda, co ty na to?
Dobra. No w Warszawie? No jest ustawiona.
No o, ty jest na Warszawie nawet grasz, właśnie tak mi się wydaje, że ty pasujesz tak, żeby na Warszawie zagrać, mi to pasuje.
<laughs> Biedny jest.
A jaką masz kosę? No, taka, taka se. No nie masz, ale pamiętaj, że dzisiaj możesz zarobić.
No.
Dzisiaj możesz zarobić, bo za każdego killa masz tysiąc Valorant Pointsów. Znaczy sto!
O k***a.
Prze przesadziłem z tym tysiącem.
Tysiąc?
Nie, nie!
Tysiąc?
Przesadziłem z tym tysiącem.
<laughs> Tysiąc? Dobra, no to lecimy, no.
Przesadziłem z tym tysiącem, kurwa.
<laughs>
Przesadziłem.
I czy mam mutować tych kompanów?
Nie no, przywitaj się z nimi, no zobacz, każdy z Polski jest.
O.
Powiedz się manko, normalnie, wiesz.
Witam wszystkich. Oho.
Witam, witam.
O kurwa. No to się dobrze zaczyna.
No to jedziemy, no to jedziemy!
<laughs>
No to jedziemy, nie? To mi się podoba, już mi się podoba, stary, szczerze. Takich jak ty tutaj potrzebujemy właśnie.
No to...
A zagadasz coś do tej Milenki tam?
Nie wiem, czy mogę, bo dziewczyna ogląda.
Aha, dziewczyna ogląda, no to nie będziemy mieć mu przypału, panowie, to nie będziemy mu robić przypału.
<laughs> No. <laughs> O, już, oj, już dostałem dwie wiadomości, już dwie wiadomości dostałem.
Ale, ale jak... Już, już, ja! <laughs> Spokojnie, spokojnie, to tylko żarty, to tylko <laughs> żarty.
<laughs>
Widzowie, szybkie przypomnienie, że jak planujecie sobie kupić myszkę, podkładkę, klawiaturę, rękaw, ślizgacze, cokolwiek byście chcieli kupić, to możecie napisać do mnie po poradę na Instagramie. Macie link oczywiście w opisie filmu.
Co mam na start kupić?
Yy... No najlepiej jest kupić Ghosta i najlepiej jest kupić damage ten podwójny. Musisz, nie wiem czy dużo używasz, ale zwracaj uwagę na to, jak rzucasz ten, ten damage, bo on jest dość ważny, nie? Żeby nawet teammateom pomagać.
Mhm.
Beka.
Chyba chłopak też...
Co on jest jakiś dziwny, ty, ty jest jakiś, on do tej mo...
<laughs> Chłopak chyba też się stresuje.
Do Moniki się ślini chyba on, bo ja nie wiem, jaki k***a koleś, ej. Nie, no nie ma.
Dobra.
Dobrze, ale dobrze, dobrze zachodzisz na plecy, to jest ogólnie bardzo dobre. Oj, plecy, to shielda, odpal shielda!
Oj, kurwa, sorry.
Nice try, nice try, jest okej. Tam mogłeś jak ci strzelił w plecy, do ściany, do lewej się przytulić i odpalić sobie shielda i swingnąć z shieldem go, nie? Ale ogólnie git, właśnie na low elo ogólnie, to też mówiłem temu ziomkowi Zajrona, co go coachowałem, bardzo ważne jest to, żeby skracać plecy, bo teraz zobacz, kliknij sobie taba, zobacz teamką, przeciw, teamką przeciwnika, oni nie mają normalnego sentinela w ogóle, więc jak ty będziesz zaczynał na C cały czas, a oni będą chodzili A, to możesz cały czas biec im na plecy na pełnej, nie?
Aha.
No tylko musisz uważać, żeby ktoś z przeciwników się nie zgubił na mapie, nie?
Mhm.
Yy, I nie, nie zabił cię w plecy. Wygrał. To ten, to chyba dla tej, dla tej <laughs> Milenki to było, ta.
Ten, ten, ten spocony taki.
Ta.
<laughs>
Ten co gada tak.
Nice, ładnie, ładnie.
Nice, nice. Yy, co w drugiej kupić?
Yy, no w drugiej najlepiej sobie kupić Bulldog albo Guardiana. Jeśli nie masz na Vandala.
No to Guardiana.
No to, no i Guardiana.
Albo dobra.
Okej, to możesz cały kew, cały kew, cały kew, cały, cały duży.
I...
Za tysiąc, za tysiąc, okej, no.
Dobra.
To jest najlepszy buy ogólnie.
Ja może wypikuję.
Nie, B oni są. B. Możesz podejść, otworzyć, yy, no możesz double damage dać teraz przez ścianę.
No B, B wchodzą, no.
Im. No przed siebie tutaj, rzuć tu double damage, rzuć. Nice. Odpal shielda. Jeszcze otwórz drzwi i wbiegaj tam. I na pełnej biegnij, i na pełnej.
Dobra.
Do lewej, do lewej. Nice. Spokojnie. W sajdzie tam ci <laughs> powiedział ci mały. I ładnie, i ładnie, i cztery K.
Ta.
Powiedz, że dzięki za info, powiedz, podziękuj za info.
Dzie... Dzięki za info.
Nice, no, no, <laughs> no i jedziemy, no i fajnie.
<laughs>
No i o to chodzi, czterysta Valorant Pointsów na twoje konto. Bang.
Ło!
Yy, weź yy, opcję, sobie odpal. Escape, dźwięk i weź sobie opcję H R T F odpal na samym dole.
No.
Bardzo ważna opcja, jeśli chodzi o dźwięk, tak.
To.
Możesz słyszeć, możesz czuć się jak w słoiku przez chwilę na początku, ale, ale to jest bardzo ważna opcja. Małego kewa kup teraz, bo to jest bonus. Dobra, i teraz gramy.
Dobra.
I spróbuj na plecy, zespotuj tu info agresywnie, podejdź. Oj, schowaj się, schowaj się. Rzuć double damage, rzuć damage w sanda. Tam jest piasek, no. I nie wychylaj, nie wychylaj, schowaj się. Po prostu baituj, bo twój jest tam za boksem, więc staraj się mu pomóc. Okej, blisko są. Aha, on nie zabija, no to jest...
No i... No.
Dobra, zabił, dobra, okej. Majlenka? No, ale nie mówmy jej good job, tak? Oj, Majlenko, jeszcze jaki hedzik!
O!
Ale nie będziemy jej mówili nic, bo naprawdę. Ace, ale nic, nic, nic.
Nic jej nie mówiłem, bo nie pomogła.
No, nic jej nie mówimy. No, możesz jej powiedzieć tylko, że mogła ci pomóc, nie? Bo mogła.
Ej, następnym razem możesz mi pomóc, jak coś.
<laughs>
A nie.
No, jesteś niemili, nudni Polacy jacyś.
No to...
Ej, kup sobie shielda, bo nie kupiłeś, Kewa.
Tak?
Tak, no, świetny, świetny buy.
Dobra.
Możesz tu w pierwsze tempo teraz tak, wiesz, tak wychylić się troszkę i tak A D pikować.
Ej, mogę zrobić... Mogę zrobić coś takiego.
Tak z jump spota, no jump spota, no to jest jump spot, no to jest dobre. Oj, są tu. Ale nie ma tu nikogo, podejdź, podejdź, możesz skrócić, bo nic to ma.
Coś...
Dobra, no spokojnie. Uważaj tu do prawej, na ziomka, za, za ścianą. Okej, nie ma, możesz lecieć na pełnej na plecy. Bo oni są już w B S-ie w tym momencie.
No.
Oj. Shielda, shielda! Tak, zajebiście. Double damage możesz mu rzucić i go dojechać?
Kur...
Oj, dojechał cię.
Ale odjebałem. No.
No, unlucky, jest okej, jest okej, jest okej. Milenka pisze, zrobiłem, no Milenka ma f***a jednak się okazuje, no ale no nic, no czasami, w dzisiejszych czasach tak to jest czasami, że niby Milenka, ale jednak z prezentem i tak to wygląda, no. Cóż mogę powiedzieć. Szybkie przypomnienie o tym, że ponad połowa oglądających nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli jesteś w tej grupie, zostaw suba i życzymy jego oglądania. No możesz tak samo zagrać teraz, to możesz tak samo zjumpspotować, mały kew, mały kew i jumpspotować możesz. O, dobra, cofnij, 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 cofnij sobie. Możesz w ogóle iść za B S, tam do tyłu, do tyłu jeszcze bardziej, do tyłu. Odpalić shielda i zultować. Okej, nice.
Nice, ładnie. Ładnie, wyczekane do końca, żeby się shield jak najdłużej trzymał.
Mm.
Nice, zajebi... Nice. No nie, no chyba jakiś smurf to jest, nie? Milenka.
<laughs>
Milenka z na smurfie.
Heavy, tak?
Yy, no, możesz grać pełnego shielda. Mają eko, więc jak mają eko, to zawsze chcesz grać pełnego shielda ogólnie.
Dobra, dobra.
Nawet kosztem broni, nie? Gdy mają eko. pięć ka Valorant Pointsów nie wypłaca się? No nie, pięćset Valorant Pointsów.
<laughs>
pięćset, pięćset, spokojnie. Tylko uważaj sobie do lewej, nie? Znowu tam ziomka, żeby nie było skampionego. No, jest do lewej.
Oj, kur...
Oj.
osiemdziesiąt. No ale dobra.
Le lekka płyta, ale jest okej. Pamiętaj, że najlepiej ogólnie, jak się duelujesz z typami, to żeby strzelać taki burst, nie? trzy do pięciu strzałów, w lewo, znowu taki burst, w prawo, no nie wiesz, tak się ruszasz na boki, A D.
Mhm.
Dajesz bursta i z boki.
Dobra, dobra.
Zaraz to sobie spróbujesz przed następną rundą. Ale jest okej, jest okej. Dobra, oglądajmy Milenkę, zobaczymy, czy jest smurfem. No, nie gra jak brąz chyba.
No chyba nie. Albo spadła. Też taka jest możliwość.
Albo, albo. No, ale wątpię, powątpiewam w to.
No.
Koperek tam. <laughs>
<laughs> Ja mogę tego koperka podgłośnić jak coś.
No masz go <laughs> podgłośnić, masz go dać, no. Koperek jest hype manem.
osiemnaście kili już, kurwa.
<laughs> No, <laughs> ale goat.
<laughs>
Tak.
Ej, Koperek, ile masz lat?
O. A co?
Nic, nic, tylko pytam, nie żebym hejtował.
Koperek surfa do Milenki. To jest zabiera część mojej widowni, nieprawda. Ile masz lat? O, czekaj, dobra, nice. Schowaj się.
Ja mam dwadzieścia.
Możesz shield odpalić teraz i wychylić? Shield. Nice. Mm, nice, ładnie. Nice, dobra, zajeb... Nice, ładnie, no i osiemset Valorant Pointsów już. Bang!
No.
Bardzo ładnie, elegancko. Do kiedy są zapisy na coaching silverów? Y, jeszcze nie ma, ale w momencie, gdy wy już to oglądacie na YouTubie, to już na pewno będą zapisy, albo będzie już po tym, bo żeby być na czasie, kiedy są coachingi, trzeba po prostu być na streamach. Ja wtedy mówię, y, daję wam znaka, odpalamy kanał i tam się możecie zapisać. Pamiętajcie, że subskrybenci mają pierwszeństwo, więc jeżeli jeszcze nie subujecie, y, to pamiętajcie o tym, że zostawić suba.
Tak, polecam.
Ło, widzowie, wpadłem na pomysł! Jak skołczujemy wszystkie rangi, to później zrobimy głosowanie top pięć i z tego zrobimy five stacka i będziemy całą piątkę coachowali. Ja pier...
O, dwóch.
O, co tu jest dwóch gości? No, unlucky.
No.
Ale to będzie mocne, nie? Serio. To będzie dobre, podzielimy ich na teamy.
O Jezusku!
No, tragedia tam się chyba wydarzyła.
Dobra, i teraz tak, stój w miejscu, teraz i patrz się w ścianę jakąkolwiek, na wprost, tak jakbyś miał, okej. I weź wandala i oddaj teraz pięć strzałów jakby, wiesz, takiego bursta, ciągnij go lekko w dół, tylko lekko w dół z myszką, okej. I w lewo, i wtedy strzelasz, w lewo idziesz, nie, w sensie chodzi o to, że idziesz, nie?
Mhm. A, dobra, dobra.
Pięć kul około chcesz oddać, w lewo wtedy, nie, chodzi o to, że musisz iść w lewo, nie że ciągnąć spraya w lewo, tylko musisz iść, no.
Mhm. A, dobra, dobra, dobra.
No, tylko że wtedy jak idziesz w lewo, to musisz przestać strzelać.
No, no. A, dobra, dobra, dobra.
Wiesz, strzelasz pięć kul, idziesz w lewo, strzelasz znowu pięć kul, idziesz w prawo na przykład, nie? O, widzisz, tak jak tutaj A D robisz, to tak samo musisz tylko z tym strzelaniem jeszcze dodać, nie? Że wychylasz pięć strzałów, cofasz do prawej.
Mhm.
Oni na spawnie, na spawnie byli chyba.
Już.
Powie... Oj, na spawnie, mówi, że są na spawnie!
No. Dobra, dobra.
On z samolotu <laughs> chyba gada. Oj, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie dojeżdżaj. Oj.
No.
No taki, ale jest rezik od Sage. Wina coacha? No okej, wina coacha, niech będzie, niech będzie, że w tej akcji była wina coacha.
Nie, to moja wina, to moja wina, przyznaję się, moja wina.
<laughs> Ciekawe, czy Koperek wie, kim jestem.
<laughs>
To pewnie ziomek, co ma u mnie rok suba? Nieprawda, rok temu on pewnie ledwo chodził. To jak miałby <laughs> mieć rok suba już u mnie? Koperek to jest taki kamerzysta na Cypherze. Tak, są drzewku. Masz double damage tam.
No i.
Oj, nieważne. A, skina? Jak szybko skina? Wow!
Wow, brawo.
Wow!
Nice, ja bym to lepiej zrobił.
<laughs>
Co? Co powiedział? Że co on jest?
Że jest chyba lepszy, coś takiego, nie wiem.
<laughs> Nie, nie powiedział, że jest lepszy.
Bo...
Nie powiedział, że jest lepszy.
Nie wiem.
Ja Koperek jaki goat, nie? Dobra, jump spotuj sobie.
Możliwe, że ba.
Okej, możesz na shifcie podchodzić, tylko na shifcie, bo oni lubią, wiesz. Olać to, idź dalej, idź do przodu, idź do przodu. Ta, oni są na tej arenie, więc idź na shifcie.
No i...
No właśnie, bratu, niestety. Czemu Milenka robi dwadzieścia pięć kili? Bo to smurf niestety. Nie szanujemy takiego zachowania. Tak, i poza tym jest ma chu...
I mogę się zapytać, czy znasz szalonego.
Dobra, no to zapytaj go.
Ej, Koperek, znasz może szalonego? Tego z Valoranta?
Tam.
Zna.
Znam? Ej, widzowie, chcecie, żebym mu zrobił coaching? Oj, o, shield? Shield znowu?
Oj.
Aj, szkoda, nie udało się shielda wziąć. Szkoda, ale nice, okej. Ej, nie wiem, i ciekawi mnie to, czy taki ziomek ma fan z gry, nie? Tak szczerze, szczerze, no bo żeby w brązie smurfować, to trzeba być naprawdę, naprawdę trzeba być nieźle przydupconym, nie?
No. O, poddali się.
Oj, poddali się, Jezu, tragedia.